Na drugiej części konferencji po meczu 24. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy. Jesteśmy po spotkaniu pomiędzy Cracovią a Radomiakiem Radom. Jest z nami trener Pasów Dawid Kroczek. Witam, trenerze.
Dzień dobry.
Proszę o komentarz do spotkania, a potem będą pytania.
Myślę, że początek meczu w naszym wykonaniu dość solidny, dość sporo działań ofensywnych, które skutkowały czy rzutem rożnym, czy autami pod bramką przeciwnika i jedną z takich sytuacji zamieniamy na bramkę. I potem trochę ten obraz gry się zmienił. Kolejne 15-20 minut bezbarwne, natomiast końcówka pierwszej połowy, tutaj duża przewaga Radomiaka i też wykreowanie kilku sytuacji, też między innymi po aucie, w której można powiedzieć, że bronimy się ostatnią możliwością. Tutaj Sebastian zachowuje się bardzo dobrze w bramce i zbijamy tą piłkę na rzut rożny, natomiast ta końcówka była zbyt pasywna w naszym wykonaniu i przez to Radomiak kreował kolejne sytuacje do strzelenia bramki. Nastawienie na drugą połowę było takie, że chcieliśmy oddalić tą grę spod naszej połowy i przede wszystkim kreować na połowie przeciwnika tak, żeby uniknąć tych sytuacji. Przydarza się prosty błąd w środku pola, który skutkuje stratą, potem kilka działań indywidualnych w obronie pola karnego i co jakby w konsekwencji doprowadza do remisu. Myślę, że potem obraz gry zmienił się na naszą korzyść, natomiast tworzyliśmy sytuację, utrzymywaliśmy się przy piłce, natomiast uważam, że brakło konkretu pod polem karnym przeciwnika, bo ciężko nam było stworzyć taką sytuację dobrą do strzelenia bramki, mimo tego, że optycznie wyglądało to tak, że utrzymywaliśmy się przy piłce, zmienialiśmy stronę, zbliżaliśmy się do pola karnego, natomiast nie wypracowaliśmy sytuacji, której powinniśmy zamienić na bramkę. No to było wszystko takie jakby zbyt pasywne i zbyt mało konkretów, w szczególności w trzeciej tercji. Końcówka spotkania, tak jak wszyscy widzieliśmy, no, zbyt późno odbudowaliśmy ustawienie, dośrodkowanie z półprzestrzeni i zawodnik zerwał krycie i dołożył na 2-1. Mamy prawo być z tego zadowoleni i na pewno taka porażka boli. Tym bardziej po raz kolejny przed własną publicznością nie zdobywamy punktów i no, nie mamy prawa być zadowoleni. To jest taki moment, w którym mimo tego, że spora liczba ostatnich spotkań nie była przegrana, przynajmniej powinieneś zdobyć jeden punkt. To jest takie minimum, a jakby wszyscy celowaliśmy w zwycięstwo, bo wiemy, że to pozwala na to, że gdzieś tam cały czas będziesz mógł myśleć o tym, żeby utrzymać się w tej górnej części tabeli. Natomiast tutaj tego nie zrealizowaliśmy i musimy wziąć po prostu za to odpowiedzialność i zrobić wszystko, aby takie rzeczy się nie pojawiały ponownie.
Poproszę o pytania i na początek o przedstawienie się i podanie redakcji.
Dzień dobry, panie trenerze, Rafał Nowak, TerazPasy. Chciałbym zapytać o to, jak z pana perspektywy wyglądała przerwa, bo rzadko się zdarzało ostatnimi czasy, aby Cracovia schodziła z korzystnym wynikiem po tych pierwszych 45 minutach. No i tak jakby Drużyna wyszła uśpiona z tej szatni, a nie pobudzona do walki i potem już się nie udało wskoczyć na wyższe obroty, żeby dołożyć drugą bramkę i tak naprawdę może zamknąć ten mecz. Co się działo w szatni? Niech pan opowie, jak to z pana perspektywy wyglądało.
Znaczy uważam, że uśpieni byliśmy już tak od 35 minuty i to był taki pierwszy moment dla nas ostrzegawczy. W momencie, kiedy zeszliśmy na przerwę, pokazaliśmy to, gdzie możemy tworzyć przewagę, jeżeli chodzi o działania w ofensywie. Głównie to były boczne sektory, bo taki też był plan pod mecz, żeby próbować wejść w te strefy już bezpośrednio pod bramką przeciwnika przez bok. Tak jak widzieliśmy, wszyscy Radomiak zmienił strukturę, grał piątką z tyłu i przez to te przestrzenie jakby otwierały się dużo mocniej i też łatwiej nam było w szczególności w budowie gry w pierwszej kolejności próbować tych akcentów. W pierwszej połowie zbyt mało korzystaliśmy z takich działań, bo między innymi Ben opadał w tą przestrzeń, a zawracaliśmy, graliśmy drugą stronę. Jakby to był pierwszy zamysł, o którym rozmawialiśmy. Działania w defensywie, czyli bardzo ważna struktura, aby nie rwać ustawienia, utrzymać odległości pomiędzy sobą, nie dać wgrywać między. Struktura przy stałych fragmentach gry, których Radomiak miał dość dużo i w szczególności z autów jest w stanie stworzyć duże zagrożenie. Oczywiście rozmawialiśmy o tym, że mamy być przygotowani od samego początku na drugą część spotkania i to jakby nie ulega dyskusji. No każdy zawodnik w 100% wiedział i też my o tym rozmawialiśmy, jak to wyglądało w końcówce meczu i wychodziliśmy z nastawieniem dużej energii. No i natomiast analizując tą bramkę, która w jakiś sposób zmienia też obraz meczu, mówimy o bramce na 1-1, mamy aut na połowie przeciwnika, jest prosta strata w centrum, atak szybki, potem tak naprawdę jest nas czterech zawodników bezpośrednio przed bramką i tutaj nieskuteczne działania 1 na 1 doprowadziły do tego, że zawodnik strzelił bramkę i jakby nie wynikało to z braku energii, to po prostu indywidualnych złych zachowań w poszczególnych fazach. Natomiast potem, tak jak mówiłem, no, wróciliśmy do gry i uważam, że kontrolowaliśmy przebieg spotkania na tyle, aby stworzyć sytuację. Natomiast to było za mało, w szczególności pod polem karnym przeciwnika, żeby wykreować taką rzecz, którą zamienimy na bramkę.
Jeszcze drugie pytanie. Chciałbym zapytać o taką strategię budowania składu na następny mecz. Pan zawsze podejmuje decyzję uczciwie, jak zawodnicy się prezentują w oparciu o ten cykl treningowy, ale tych zajęć przed wyjazdem do Szczecina za dużo nie będzie, więc chciałem zapytać, jak bardzo istotne będzie w ustalaniu jedenastki wyjściowej na mecz w Szczecinie to, jak zawodnicy zaprezentowali się tutaj na stadionie w Krakowie.
Myślę, że jakby jednoznacznie na to pytanie dzisiaj nie jestem w stanie odpowiedzieć, ponieważ cały sztab łącznie ze mną musi obejrzeć mecz i dokładnie go zanalizować i wyciągnąć wnioski, to co zostało zrealizowane, to co nie zostało zrealizowane, bo tak na razie są takie oceny na gorąco.
My mamy już też przeanalizowaną Pogoń i też wiemy, jakie są ich atuty i też dobrze by było, potrzeba dopasować też poszczególnych zawodników w stosunku do tego, jak funkcjonuje drużyna Pogoni, bo to nie jest zespół, który nie jest powtarzalny, tylko jest sporo rzeczy, które u nich działa po prostu dobrze i my też musimy te ich atuty w jakiś sposób zniwelować. Tym bardziej, że wiemy, że Pogoń u siebie jest zespołem dość skutecznym i grającym na pewno inaczej niż na wyjazdach. Także to na pewno będzie dla nas bardzo istotne. Musimy też sprawdzić stan zdrowotny, no bo tak jak widzimy ostatnio, pierwotnie, jeżeli Artur Moscon byłby zdrowy, to dzisiaj by rozpoczął, natomiast no, ponownie przydarzyła się kontuzja, no i na niego na pewno nie będziemy mogli liczyć w Szczecinie i przez najbliższy okres czasu. Więc jakby jednoznacznie nie jestem w stanie na tą chwilę odpowiedzieć, no bo wiemy, jak wygląda dynamika tygodnia i łatwiej będzie jakby na te pytania odpowiedzieć we wtorek. Mamy wstępny zarys, to co będziemy chcieli zrobić, natomiast konkrety będą ustalone w tygodniu.
Dzień dobry, panie trenerze, Kacper Korpak, Ekspresowe Przemyślenia. Tuż po meczu od razu na murawie porozmawiał pan ze swoimi zawodnikami. Wiem, że nie zdradzi pan wszystkiego, co tam powiedział, ale to była raczej taka reprymenda za to, co drużyna pokazała w drugiej połowie, czy raczej słowa motywacyjne, bo sezon się jeszcze nie kończy i trzeba walczyć dalej.
Tutaj nie ma wielkich tajemnic. Piłka ma to do siebie, że no, musisz radzić sobie, kiedy wygrywasz, musisz radzić sobie, kiedy przegrywasz i oczywiście jesteśmy źli, no nie podejrzewam, że nie ma osoby dzisiaj po naszej stronie, która nie jest wściekła za porażkę i jakby każdy sobie zdaje sprawę z tego, jak to się skończyło. Zawodnicy, którzy mogli w danych fazach zachować się lepiej, też są tego w 100% świadomi. Jeżeli stanę na środku i będę na nich się wyżywał w tej sytuacji, nie uważam, że to przyniesie zamierzony efekt i trzeba to przeanalizować. Kiedy jest moment taki, że naprawdę nie realizujemy tego, co zakładamy i po prostu staramy się robić wiele rzeczy inaczej, no to są jakby momenty do pewnych rozliczeń, natomiast no dzisiaj to wynikało też z różnych względów. Też patrząc na taką intensywność naszą motoryczną, taktyczną, to nie był nasz najlepszy mecz. No i było wiele jakby takich czynników, które się na to złożyły. Trzeba tutaj mocno zastanowić się, co też na to wpłynęło i tak jak powiedziałem, no, podejść racjonalnie, analitycznie do tego, co możemy poprawić. Mocno wierzę w chłopaków i w zespół i nieraz byliśmy w takim momencie bardzo wymagającym. Natomiast później potrafiliśmy zagrać bardzo dobre spotkanie. No myślę, że ta cierpliwość i konsekwencja jest bardzo istotna, a przede wszystkim nikt z nas nie może tracić głowy, zaczynając ode mnie, bo jeżeli ja nie będę pokazywał energii bądź wiary w siebie, albo będę panikował, czy podejmował i takie nieracjonalne decyzje i też pokażę to drużynie, to wszyscy stracimy pewność siebie. No, pracuję z grupą dobrych zawodników, którzy nieraz spotykali się z takimi sytuacjami jak ta teraz.
Jakby podsumowując też tą wypowiedź, no sytuacja nie jest też fatalna, no to my nie jesteśmy na miejscu spadkowym, w którym tutaj trzeba naprawdę wracać wszystko do góry nogami. Tak jak powiedziałem, no, nikt tego nie akceptuje, tego stanu rzeczy i jesteśmy bardzo źli, natomiast od jutra zaczyna się życie na nowo i przygotowanie do meczu po raz kolejny i jakby w piłce to jest duży plus, że tak naprawdę za kilka dni grasz kolejne spotkanie i możesz zmienić całkowicie obraz tego, co działo się 4 czy 5 dni temu.
Dzień dobry, panie trenerze, Szewski Piotr, 365 dni w piłce. Mówił pan o tym, że zabrakło konkretów i zastanawiam się też, z czego to wynikało, bo powiedział pan wcześniej, że ta wiara była, jeżeli chodzi o drugą połowę, być może intensywność, być może też Radomiak was czymś zaskoczył. Nie strzelasz, nie wygrywasz, natomiast zastanawiam się, dlaczego był taki problem z dojściem do klarownej sytuacji, bo poza tym uderzeniem chyba Hasicza w drugiej połowie, no nie przypominam sobie, żeby doszło do jakiejś tutaj groźnej sytuacji pod bramką Mikulskiego. Dziękuję.
Tak, zgadzam się. Daliśmy 5 uderzeń, z czego 2 celne i myślę, że w szczególności kiedy dostawaliśmy piłkę w tych bocznych sektorach pod polem karnym przeciwnika, powinniśmy być w stanie stworzyć przewagę 1 na 1, wygrać ten pojedynek i dzięki temu też później łatwiej będzie podjąć decyzję do dalszych działań w polu karnym. Mimo tego, że wygrywaliśmy te piłki, to też linia obrony działała dobrze Radomiaka, no też musimy o tym powiedzieć. Natomiast my no, w pierwsze tempo uważam, tworzyliśmy zbyt małą przewagę, jeżeli chodzi o takie działania indywidualne i wygranie pojedynku, który pozwoli na to, że otworzy się przestrzeń do podania do partnera bądź do decyzji do strzału i to był taki pierwszy zamysł, który najbardziej się rzuca w oczy i też jakby z perspektywy boiska, ale muszę to zobaczyć na analizie, też wydaje mi się, że były takie sytuacje, że za mocno byliśmy ustawieni na zewnątrz pola karnego zbyt dużą ilością zawodników i też w momencie, kiedy była możliwość transportu w pole karne, dośrodkowania, po prostu nas tam nie było, bo próbowaliśmy wyciągać linię obrony i z tego też wydaje mi się był problem, ale tak jak powiedziałem, no to trzeba mocniej doanalizować i wtedy wyciągnąć konkretne decyzje.
To wszystkie pytania? Wszystkie. Bardzo dziękuję w takim razie za udział w konferencji. Do widzenia.
Dziękuję.
Dziękujemy, do widzenia.